Przestań inwestować w kobietę, a będziesz otaczał się wartościowymi kobietami. Witam. Gdybym mógł dać taką radę każdemu mężczyźnie, przykładowo przed śmiercią, szczerze, no to bym powiedział, słuchaj, nie inwestuj nigdy w kobietę, której nie znasz. Mógłbym powiedzieć, że nie inwestuj w ogóle nigdy w żadną kobietę, bo będzie to inwestycja zawsze stracona. Nawet jeśli jest to kobieta, z którą po prostu jesteś w związku. Widzisz, kiedyś bardzo dużo inwestowałem w kobiety. Można powiedzieć, że sam nie jadłem, a dawałem kobiecie jedzenie. Przez co chodziłem chudy. Dziewczyna jeszcze potrafiła mi powiedzieć, że jestem strasznie chudy, ale nie widziała tego, że ja przykładowo daję jej moje jedzenie, by ona się najadła i wyglądała super seksownie. Widzisz, w pewnym sensie zrozumiałem to po latach. I widzisz, mamy wpajane, że w kobiety w pewnym sensie musisz inwestować. Kobiety głównie żerują na tym, że mężczyzna kupi, mężczyzna postawi, mężczyzna zapłaci, mężczyzna utrzyma. I to jest największa iluzja, to jest największy błąd. Widzisz, powiem ci szczerze, że w momencie, gdy inwestowałem w kobiety, traciłem atrakcyjność w oczach innych kobiet. Bo widzisz, wyobraźmy sobie, że rocznie na kobietę wydajesz dziesięć tysięcy. Tak, i podliczając to, to zobacz, co roku możesz kupić sobie fajne, przykładowo auto za dziesięć tysięcy, sprzedać poprzednie przykładowo za pięć, czyli co roku masz zysk plus pięć, więc w naturalny sposób ewoluujesz. Natomiast jeśli te pieniądze przeznaczasz na kobietę i tak naprawdę żadnego nigdy zysku nie otrzymasz, oprócz seksu, który tak naprawdę da ci każda kobieta, to widzisz, w momencie, gdy ty nie inwestujesz w siebie, jesteś stratny, bo jeździsz starym gratem, a tak naprawdę Inwestycja jest stracona. I widzisz, w momencie, gdy inwestujesz w kobietę, będziesz otaczał się nieatrakcyjnymi kobietami. Wiem, że wiele osób nie jest w, w stanie w to uwierzyć, ale naprawdę tak jest. Rozumiesz? Mogą być one fizycznie atrakcyjne, jednak w dzisiejszym świecie jest bardzo dużo atrakcyjnych fizycznie kobiet. Można powiedzieć, że dzisiaj być atrakcyjną fizycznie kobietą to nie problem. Można po prostu tyle operacji sobie zrobić, wpompować w usta, tutaj sobie coś odessać i tak dalej i naprawdę można po prostu stać się nieatrakcyjną, z nieatrakcyjnej atrakcyjną. I widzisz, w momencie, gdy to zrozumiałem, w momencie, gdy to zrozumiałem, wokół mnie zaczęły być wartościowe i atrakcyjne dziewczyny. To jest niesamowite, jak po prostu taka mała zmiana generuje ogromne korzyści. I wytłumaczę ci, na czym to polega. Widzisz, w momencie, gdy inwestujesz w kobietę, najczęściej ta kobieta jest atrakcyjna tylko fizycznie, ale nie jest wartościowa. To tak jak w markecie widzisz pięknie wyglądający pomidor, bez skazy, kupujesz go, bierzesz go do domu, a w środku zepsuty i nie chcesz go jeść. Wolisz sobie wziąć taki lekko zepsuty, ale dojrzały, słodziutki i nie zgniły w środku. Rozumiesz? To jest właśnie trik taki marketingowy, na który daje się nabrać wiele, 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 wiele osób. Zdziwiłbyś się, ile na przykład jest produktów, w których przykładowo pisze sto mililitrów, a tam jest przykładowo dziewięćdziesiąt dziewięć mililitrów. Jest to robione specjalnie. Dlaczego? Bo jeśli się wyprodukuje milion sztuk z dziewięćdziesięcioma dziewięcioma mililitrów, a zadeklaruje się sto mililitrów, to są to milionowe zyski. Są firmy, które robią jeszcze większe triki, dziewięćdziesiąt osiem mililitrów na sto. Robią to umyślnie. Rozumiesz? Jeszcze mogą sobie dać jakąś tam klauzulę, że dopuszczalny jest minus plus jeden, tylko zazwyczaj jest tak, że plus sto jeden mililitrów rzadko kiedy. Tak jest, rozumiesz? Jednym słowem, korpo zawsze działa z zyskiem dla siebie.
Oczywiście są firmy, które są rzetelne i naprawdę otrzymujesz nawet więcej niż zapłaciłeś. I teraz zrozum, że gdy inwestujesz w kobietę, to mnie w ogóle zaskoczyło. Powiem ci szczerze, ja do tego doszedłem niedawno, że w momencie, gdy inwestowałem w kobiety, były to kobiety niewartościowe. To były kobiety, które w pewnym sensie nawet nie były atrakcyjne fizycznie, jak się na to spojrzy głębiej, rozumiesz? Jednym słowem, otaczały mnie, otaczałem się próchnem, zepsutym pomidorem z idealnie wyglądającym zewnętrznym wyglądem, rozumiesz? I widzisz, w momencie, gdy inwestowałem w te kobiety, w momencie, gdy inwestowałem w te kobiety, było ogromne ilości problemów, manipulacji i tak dalej. Rozumiesz? Bo tak jak już powiedziałem, te kobiety nie były wartościowe. Nie były wartościowe. I widzisz, to były stracone tak naprawdę pieniądze, bo każdy wydatek w siebie jest lepszy niż każdy wydatek stracony. Widzisz, wyobraź sobie, że zapłaciłeś za dziewczynę dwa tysiące złotych. A zobacz, w twojej kieszeni jest stary telefon, ledwo chodzący, z obitą szybką. I widzisz, podchodzisz do dziewczyny na ulicy, wyciągasz taki rozwalony stary telefon i ona już patrzy na ciebie, że jesteś niezaradny, że chodzisz z takim zepsutym telefonem, no to ona może dać ci numer, ale nie odbierze, bo stwierdzi, że jesteś fleją, że nie stać cię nawet na naprawienie szkiełka, telefony są takie tanie i to może być powodem, przez który dziewczyna, do której zagadałeś, po prostu ciebie odrzuci. I jeśli pomnożymy to razy dziesięć dziewczyn, no to będzie to ogromny wynik, który tak naprawdę tym małym detalem powoduje, że wiele kobiet po prostu ciebie odrzuca. Rozumiesz? Nawet zrobienie sobie zdjęcia takim starym telefonem na jakieś tam e, aplikacje randkowe, no już zobacz, no jest słaba jakość. Rozumiesz? I już tak naprawdę nie masz meczy.
Nagranie jakiejś relacji takim starym telefonem i wrzucenie na social media już znowu będzie amatorką. Nawet nie będzie jakby to powodowała jakichś tam po prostu pozytywnych odczuć u dziewczyn, które ciebie dodały, rozumiesz? Naprawdę dziewczyny zwracają na to uwagę. Chodzisz w porwanych butach, zamiast sobie kupić buty i tak dalej. I widzisz, w pewnym sensie wyglądasz jak taki nieogarnięty życiowo, kolokwialnie mówiąc, brudas. I widzisz, ale jak spojrzymy głębiej, to te pieniądze, które miałeś, które masz, może masz dużo pieniędzy, wydajesz na niewłaściwe osoby. Rozumiesz? I te osoby dzięki temu korzystają. Jeśli dałeś dziewczynie telefon, a sam masz jakiś gorszy telefon, no to powinieneś w tym momencie uderzyć się mocno w głowę, bo to był twój stracony investment, rozumiesz? I widzisz, w momencie, gdy ty właśnie inwestowałeś w te kobiety, one były zadowolone, bo ty pompowałeś im status. Dzięki temu ta dziewczyna mogła pochwalić się nowym telefonem, dzięki temu ta dziewczyna mogła się pochwalić, e, że gdzie zabrałeś ją do restauracji, mogła napompować swój status, by być atrakcyjną w oczach innych mężczyzn. Może kupiłeś jakieś ciuchy, może dziewczyna chodziła w jednym staniku przez pół roku, a ty kupiłeś jakiś super tego, dzięki temu ona mogła pokazać swoje walory gdzieś tam na jakimś tam social mediach albo portalu randkowym. Może było tak, że kupiłeś dziewczynie jakieś ciuchy i ona dzięki temu mogła pokazać się na ulicy, ktoś do niej zagadał, bo dostrzegł w niej niesamowite piękno. Ale widzisz, jesteśmy wzrokowcami, jesteśmy zero-jedynkowi. Faceta tak naprawdę nie interesuje, skąd ta dziewczyna ma ten telefon, skąd ta dziewczyna ma te ciuchy, tylko interesuje go, jak ona wygląda. Może zapłaciłeś dziewczynie za zrobienie paznokci, nowej fryzury i tak dalej, i tak dalej. I widzisz, w tym momencie strzelasz sobie sam w kolano. W tym momencie wyrzucasz pieniądze w błoto. Rozumiesz? I to jest twój największy błąd. Kolejna rzecz jest taka, zazwyczaj gdy inwestujesz w kobiety, te kobiety nie są wartościowe. Rozumiesz? To jest stracony pieniądz. Stracony pieniądz. Jeszcze raz powiem, stracony pieniądz. Wyobraź sobie, że za te pieniądze mógłbyś kupić sobie mieszkanie.
I teraz zobacz, w oczach innych kobiet, mając mieszkanie, jesteś naprawdę na piedestale atrakcyjności. Bardzo duża, ogromna ilość kobiet szuka mężczyzn, który, którzy mają własne mieszkanie. Jeśli jest to jeszcze miasto wojewódzkie albo stolica, wow, wow, naprawdę, robisz robotę. Robisz niesamowitą robotę. W momencie, gdy ty zainwestowałeś te pieniądze w kobietę i siedzisz na jakiejś stacji, wynajmujesz, zobacz. Zobacz, co się dzieje. Zobacz, co się dzieje. Rozumiesz? Tracisz w oczach innych kobiet. I teraz zrozum najważniejszą rzecz, że inwestycja w ciebie to jest najcenniejsza, najlepsza, najdoskonalsza inwestycja, jak, jaką możesz wykonać w życiu. Rozumiesz? Nie ma nic cenniejszego w naszym życiu niż inwestowanie w nas samych. Szkoła, zobacz, książki, podcasty, kursy, siłownia. Zobacz, nikt za, za ciebie nie zrobi rzeźby, nikt za ciebie nie zrobi gdzieś tam super sylwetki. Ktoś ci może stać nad uchem, krzyczeć, dawaj, dawaj, dawaj jeszcze, ale tak naprawdę ty sam musisz to dźwigać, rozumiesz? W tym momencie inwestujesz w siebie. Jeśli dziewczyna ci mówi, nie idź na siłownię, tylko chodź na zakupy, to powinieneś po prostu znowu pięć razy się zastanowić. Bo pójście na zakupy to jest inwestowanie w kobietę, pójście na siłownię, na trening to jest inwestowanie w ciebie. Wiele razy już to przerobiłem, że widzisz, kiedyś miałem tak, że potrafiłem opuścić trening. Potrafiłem opuścić trening, bo szedłem na spotkanie z dziewczyną i widzisz, to był stracony trening. Wielu moich znajomych przestawało trenować, bo zaczęło się spotykać z dziewczyną. Czyli zaczęli inwestować w kobietę. Kobieta ich rzuciła, nagle wracali na trening. Zobacz, stracili pół roku czasu, niektórzy już nawet nie wrócili do dawnej formy. Niektórzy musieli przez pół roku odbudowywać się. Rozumiesz? Często zobacz, pierwsze miejsce, jakie wybierają mężczyźni po rozstaniach, są właśnie siłownie. Dlaczego? Bo muszą znowu odbudować się, czyli znowu muszą zainwestować w siebie. I tracą czas. Rozumiesz? Bo w momencie, gdyby cały czas chodzili, to nawet jakby się coś wysypało, oni cały czas są, widzisz, na topie. O to chodzi. O to chodzi.
I teraz do czego zmierzam? Do najważniejszego. Że w momencie, gdy przestaniesz inwestować w kobietę, będą obok ciebie wartościowe kobiety, które same w siebie inwestują. Dzięki temu każda kobieta, która będzie obok ciebie i w którą w ogóle nie inwestujesz, to będzie kobieta niesamowitej wartości. Niesamowitej wartości, której tak naprawdę potrzebujesz, której tak naprawdę szukasz. Bo zobacz, kobieta nie potrzebuje, żebyś w nią inwestował, bo ona potrafi o siebie zadbać, potrafi o siebie, za siebie inwestować, rozumiesz? To oznacza, że jeśli ona jest z tobą, to jest to dla niej korzystniejsze w życiu. Jednym słowem, dla niej jesteś pełnowartościowy. Jednym słowem, jesteś dla niej atrakcyjny. Rozumiesz? Jednym słowem, razem dojdziecie na szczyt. O to chodzi. Jednym słowem, szybciej zaczniesz się rozwijać. Bo widzisz, nie będziesz musiał kupować dziewczynie jakiegoś telefonu, bo ona już będzie miała najnowszy telefon. Nie będziesz musiał jej zabierać gdzieś tam na zakupy, bo ona będzie sobie sama potrafiła iść na zakupy i kupić sobie, co będzie chciała. Przyjdziesz do jej domu i nie będzie tam rozwalonej spłuczki, cieknącego kranu, bo ona już będzie umiała sobie sama to ogarnąć, rozumiesz? Jednym słowem, obok ciebie będzie mega wartościowa dziewczyna. Nie będziesz musiał wozić dziewczyny, bo ona będzie już miała auto, bo ona będzie już po prostu umiała jeździć, rozumiesz? To oznacza, że jak będziecie gdzieś jechali, to zobacz, będziesz połowę trasy ty jechał i połowę trasy będzie ona jechała. Dzięki temu zajedziecie dalej, dzięki temu podróż ciebie tak nie będzie wykańczała. Dzięki temu dużo więcej zaoszczędzicie i zdrowia psychicznego, i finansów. Dzięki temu rozwiniesz się niesamowicie, bo cały czas będziesz inwestował w siebie. Dzięki temu będziesz szedł naprzód, rozumiesz? Ona będzie szła naprzód. To jest niesamowite. Jeśli chcesz otaczać się próchnem, inwestuj w kobiety. Będą to kobiety po prostu zepsute, niewartościowe, defekty, rozumiesz? Defekty, które po prostu bazując na tym, co im dajesz, rozumiesz? Bazując na tym, co im dajesz, będą próbowały stworzyć jakąś wartość, ale one są bezwartościowe, bo wartościowa kobieta nie potrzebuje, żeby facet w nią inwestował, rozumiesz? Wyobraź sobie, że masz mieszkanie, twoje, własne. Wyobraź sobie, że poznajesz kobietę i ona też ma własne mieszkanie. Wchodzicie w relacje.
Ona przeprowadza się do ciebie albo ty do niej, obojętne. Drugie mieszkanie możecie wynająć. Co to oznacza? To oznacza, że znowu idziecie naprzód. Możecie sprzedać te dwa mieszkania i wy, wybudować sobie ogromny dom. Rozumiesz? Znowu otaczasz się wartością, która korzystnie się zwraca, rozumiesz? Wyobraź sobie, że spotykałem się z wieloma dziewczynami, które nie miały prawka, nie miały samochodu. Ja musiałem po tą dziewczynę jechać. Ja musiałem tą dziewczynę przywieźć, zawieźć, rozumiesz? Zobacz, ile ja traciłem czasu na zawiezienie, przywiezienie tej dziewczyny. Dzisiaj ja już nie spotykam się z laską, która nie ma prawka. Nie spotykam się z laską, która przykładowo nie ma auta, bo jest to dla mnie stratna inwestycja. Rozumiesz? I okej, dopuszczam coś takiego, że dziewczyna przykładowo jest w trakcie robienia. Rozumiesz? I gwarantuję ci, jakie to jest uspokajające, gdzie ja się nie muszę martwić, że przykładowo nawali mi auto czy coś, bo dziewczyna wtedy spoko, przyjadę, podwiozę cię, jasne, dzisiaj ja przyjadę do ciebie, nie ma sprawy. Rozumiesz? W tym momencie jest wymiana, wartościowa wymiana. Wyobraź sobie, że padł ci telefon, a dziewczyna ma jakiś stary telefon. Albo nie ma wcale. Rozumiesz? W tym momencie nie możesz zadzwonić. O to chodzi. O to chodzi. I gwarantuję ci, że jeśli przestaniesz inwestować w jakąkolwiek kobietę, będziesz otaczał się wartościowymi kobietami. Bo zobacz, ona w tym momencie, ta niewartościowa kobieta, będzie musiała zmotać sobie pieniądze, żeby zapłacić przykładowo za siebie w restauracji, bo inaczej wyjdzie na totalną jakąś lumpiarę. No idziecie do restauracji, mówisz kelnerowi, kelnerowi, poproszę dwa rachunki i ona przykładowo nie ma hajsu. I ona wychodzi teraz, rozumiesz? Albo do matki dzwoni, albo gdzieś tam, albo prosi o pożyczenie, ale już więcej nie przyjdzie, bo po prostu będzie jej głupio, rozumiesz? O to chodzi. Więc automatycznie ona sama się wyeliminuje. W momencie, gdy widzisz, inwestujesz w siebie, ona będzie musiała podnieść swój standard, no bo nie przyjdzie w porwanych butach, rozumiesz? O to chodzi. I często takie niewartościowe kobiety uciekają, znikają, bo jest jej głupio, bo nie potrafi dorównać twoim standardom. Rozumiesz? Czyli znowu wracamy do punktu wyjścia. W środku jest zepsuta.
I oczekiwała, że ty ją naprawisz i tak dalej. Ty pokazałeś wartość, że słuchaj, ja chcę się spotykać z wartościową kobieta, kobietą, która jest niezależna, która no nie, nie jest taką plizerką i tak dalej. Więc skoro ty nie potrafisz o siebie zadbać, to nie oczekuj, żebym ja dbał o ciebie, bo ja cię nawet nie znam. Rozumiecie? O to chodzi. To jest właśnie to. Widzisz, kobiety, które mają wartość, też nie będą się otaczały mężczyznami, którzy są niezaradni życiowo. To jest taka numero uno zasada w większości kobiet. Mało która kobieta bierze tak zwanego gołodupca, rozumiesz? Po co jej to? On będzie zaniżał jej wartość, bo ona zamiast sobie kupić przykładowo nową bluzkę, będzie musiała inwestować w niego, rozumiesz? Co jej tak naprawdę się nie opłaca, bo wtedy ona traci, rozumiesz? O to chodzi. O to chodzi. Dlatego jeśli inwestujesz w kobietę, gwarantuję ci, że ta kobieta nie ma wartości. Jeśli do teraz tego nie zrozumiałeś, to być może kiedyś to zrozumiesz. Dlatego mówię, nie patrz na wizualny aspekt, bo pójdź sobie kiedyś do jakiegoś warzywniaka, gdzie oszukują i zobaczysz, o czym mówię. Weźmiesz sobie pomidora, który wygląda fantastycznie, ale po prostu w środku woda, nawet nie ma smaku. Może poszedłeś kiedyś do marketu i kupiłeś sobie ananasa. Nie lubię kupować ananasów, bo często te ananasy są właśnie takie, wyglądają super, a w środku są takie bez smaku. Może miałeś tak, że poszedłeś kupić mandarynki, za chwilę będą mandarynki. I często jest tak, że są mandarynki, które są puste, suche w środku. Rozumiesz? Bo one są napompowane sztucznie, bez wartości. Szuka się tych właśnie słodziutkich, soczystych, rozumiesz? Prawdziwych, na prawdziwym słońcu i tak dalej, i tak dalej. O to chodzi. Dlatego zrozum, że jeśli nie będziesz inwestował w kobiety, będziesz otaczał się tylko i wyłącznie wartościowymi kobietami i one doskonale to wiedzą. Rozumiesz? Kolejna rzecz jest taka. Jeśli inwestujesz w niewartościową kobietę, podnosisz jej wartość.
Jeśli jej wartość osiągnie twój poziom, automatycznie zostajesz odrzucony. Dlaczego? Można tu porównać to do hipergamii. Kobieta zawsze szuka mężczyzny, który jest od niej lepszy. Więc jeśli ty pompujesz w kobietę, przestajesz pompować w siebie. W momencie, gdy osiągnie ona twój poziom, automatycznie pójdzie, zawinie się. Ile razy to miałeś tak, że stawiałeś, stawiałeś, stawiałeś dziewczynie, a ona ciebie zostawiła. Widzisz? Bo ona osiągnęła twój poziom. Więc jeśli ona tak szybko osiągnęła twój poziom, to stać ją na więcej, rozumiesz? Dlatego nigdy nie inwestuj w kobietę i tak będziesz miał kobiety. Będzie ich mniej, dużo mniej, ogromnie dużo mniej, ale pamiętaj, że będą to kobiety wartościowe. I nie ma nic cenniejszego niż właśnie ten soczysty, słodziutki pomidor, ta soczysta, słodziutka mandarynka. Zjedz sobie dziesięć zepsutych pomidorów, a zjedz sobie jednego słodkiego, soczystego, rozumiesz? Jest ogromna różnica. Od tych zepsutych rozboli cię brzuch. Poczujesz się gorzej. Tak samo jest z kobietami, w które inwestujesz. Popsują ci życie, zniszczą twoje finanse i będziesz potrzebował ogromnej ilości czasu na odbudowę swojej atrakcyjności. W momencie, gdy jesteś cały czas atrakcyjny, pamiętaj, i inwestujesz w siebie, to jedna dziewczyna odejdzie, a za chwilę zobaczysz, pojawi się druga. Tak szybko, rozumiesz? Tak szybko. Dlatego nigdy nie rezygnuj z inwestowania w siebie. I wtedy zobaczysz, że będzie przy tobie wartościowa kobieta. Tyle.